Dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Aż mi, tak powiem Państwu, trochę śmieszno i straszno tak mówić o powstanku kadłubka, papierowym powstanku kadłubka. Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński po zwołaniu tego marszu, który przerodził się w demonstrację, bo marsz by wyglądał kuriozalnie, taki nieduży marsz, to oni szybko zrobili z tego demonstrację na Placu Zamkowym. Po tych wszystkich przemówieniach, po tym, kiedy już zmienił swoją retorykę premier Morawiecki, krzyczał, już zachował się w inny sposób, mówił takim prostym językiem, trochę zbliżonym do tego języka do kibiców przeznaczonego, jakim też wcześniej mówił Nawrocki. Ale na końcu wystąpił Robert Bąkiewicz, taki szef tych sztafet ochronnych Jarosława Kaczyńskiego. I to, co mówił <laughs> Bąkiewicz, wiecie Państwo, Bąkiewicz nazwany przez Kaczyńskiego bohaterem, Bąkiewicz <laughs> jakimś działaczem społecznym. Posłuchajcie Państwo. TVN24. Bąkiewicz o wyrywaniu chwastów i napalmie. To czystej wody nienawiść, nawoływanie do przemocy. Robert Bąkiewicz przemawiał podczas sobotniego wiecu PiS w Warszawie. Mówił, że chwasty trzeba z polskiej ziemi powyrywać i napalm na tą ziemię rzucać. Myślę, że na tę, no dobrze. Żeby nigdy nie odrosły. To jest czystej wody ksenofobia, nienawiść, nawoływanie do przemocy. Wszystko, co powinno być natychmiast potępione, ocenił w TVN24 poseł Lewicy Robert Biedroń. Tak, to prawda. Tobiasz Bocheński z PiS przekonywał, że nikt w PiS nie pochwala przemocy, ale dodał, że Bąkiewicz wykonał dobrą pracę na granicy. W sobotnie popołudnie na Placu Zamkowym w Warszawie odbył się wiec zorganizowany przez PiS przeciwko paktowi migracyjnemu i umowie z Mercosurem. Przemawiali w nim politycy PiS, w tym prezes partii Jarosław Kaczyński, który apelował o odwołanie rządu Donalda Tuska.
Do głosu dopuszczony został także Robert Bąkiewicz. Pojawił się na scenie z członkami samozwańczego Ruchu Obrony Granic, którzy trzymali papierowe kosy. Tak. Nie bójcie się tego, że oni próbują nas zastraszyć. Nie bójcie się prokuratur i sądów. Ci ludzie zapłacą za to cenę i ta droga na Grunwald musi być taka, że sprawiedliwość musi zapaść, że te chwasty trzeba z polskiej ziemi powyrywać i napalm na tą ziemię rzucać, żeby nigdy nie odrosł, mówił Bąkiewicz. Tobiasz Bocheński. O te słowa był pytany w Faktach po faktach europoseł PiS Tobiasz Bocheński. Polityk podkreślił, że Bąkiewicz nie jest członkiem PiS, nieprzypadkowo przemawiał po wszystkich liderach Prawa i Sprawiedliwości, jest organizatorem Ruchu Obrony Granic, więc w ramach tego formatu przemawiał, uzasadniał. Ja nie mam żadnej kosy ze sobą, to mogę zapewnić ani w domu. Myślę, że było bardzo wiecowe przemówienie Roberta Bąkiewicza. Jego trzeba pytać, co chciał ukryć pod tymi figurami retorycznymi. Zapytany, czy podpisałby się pod słowami prezesa PiS, który nazwał Roberta Bąkiewicza mądrym człowiekiem, Bocheński odparł: ja mam swoje słowa. Według niego Robert Bąkiewicz wykonał bardzo dobrą pracę, tworząc ruch obrony granic. Razem z Adamem Borowskim i innymi ludźmi, którzy się zorganizowali i wypełnili pustkę tam, gdzie polskie państwo spało. Jednocześnie zaznaczył, że nikt w Prawie i Sprawiedliwości nie pochwala jakiejkolwiek przemocy. No, Biedroń miał rację, to jest ksenofobia, nienawiść, nawoływanie do przemocy powinno być potępione. Metafora jest głupia. Tak, no to jest prawda. I słuchajcie Państwo, z czym mamy do czynienia. Pamiętajcie, że Jarosław Kaczyński eskaluje te działania. Jarosław Kaczyński już używał kiedyś Bąkiewicza. Używał Bąkiewicza wtedy, kiedy chciał wywołać tę awanturę, kiedy był u władzy, to znaczy chciał bronić kościołów. Twierdził, że kościoły są zagrożone. No, Bąkiewicz zasłynął z tego, że zrzucił kobietę ze schodów, tam doznała obrażeń. Później było takie słynne jego starcie z warszawiakami na placu Trzech Krzyży. Nie wiem, czy widzieliście, no Bąkiewicz wołał policję. Tak, bo wiecie, ludzie swoje wiedzą, swoje rozumieją i nawet ci Ludzie, do których on by się odwoływał, czyli to środowiska kibicowskie czy inne, no Bąkiewicza nie uważają za jakiegoś swojego przywódcę. Jak wiecie, wyłączyli go i zabrali mu to przewodnictwo nad Marszem Niepodległości. Ale co robi Kaczyński? Kaczyński teraz, który koniecznie chce, żeby tego 13 listopada, kiedy nastąpi zmiana na stanowisku marszałka Sejmu, czy ma nastąpić zmiana, on chce tutaj koniecznie, żeby był nacisk na posłów, był nacisk na tych, którzy ewentualnie mają się do niego przyłączyć. Pamiętajcie, że na nich, jak płachta na byka, działa pan minister Żurek, jego konsekwentne działanie. Oni utracili nad sądami władzę, bo te konsekwentne działania z wymianą prezesów, teraz z tą ustawą praworządnościową, no, której na pewno nie będzie chciał podpisać Nawrocki, te wszystkie działania, które pokazują pewnego rodzaju porozumienie, nawet porozumienie pomiędzy Lewicą, Polską 2050 i 2050 i PSL-em, dotyczącą tego, że już nie będzie tych tematów chociażby dotyczących związków partnerskich, bo zostanie przygotowana ta ustawa. Wiadomo, że to, wiecie Państwo, to jest tylko wspólna deklaracja, o tym wiedzą ludzie od Kosiniaka-Kamysza, bo nie podpisze tej ustawy Nawrocki. On będzie miał problem z tą ustawą, no ale coś się będzie działać. Nie będzie to, co wcześniej robił Hołownia, czyli celowo doprowadzał do tej kłótni, eskalacji pomiędzy, bo już widać, pomiędzy partiami w koalicji. Słowa Bąkiewicza o tym, nie bójcie się sądów, nie bójcie się prokuratur, są to naturalne, to nie ma o czym mówić, bo człowiek się nie powinien bać ani sądów, ani prokuratur. Powinien iść tam po sprawiedliwość. No wiem, że to jest jakaś utopia, szczególnie ja mogę sobie zdawać z tego sprawę na moim przykładzie, ale mówienie o tym, że nie bójcie się, a później, że będzie się wyrywało chwasty i wypalało, no przecież to jest skierowane do tych sędziów, czy ewentualnie prokuratorów, którzy się ośmielą i odważą podejmować decyzje niezgodne z tą linią Jarosława Kaczyńskiego czy Bąkiewicza. Wiecie, Jarosław Kaczyński ma olbrzymi dylemat, bo na Marszu Niepodległości bardzo chciałby wystąpić jako lider. Jarosław Kaczyński chciałby tam pokazać, że on za sobą ma te tłumy, bo przyjdą Polacy i świetnie. Marsz Niepodległości powinien być taką świętem Polaków. Z okazji odzyskania niepodległości powinni tam przychodzić wszyscy. Powinien jednoczyć Polaków. To nie powinien być marsz nienawiści, ale marsz w największym święcie. No, uzyskaliśmy niepodległość. Tak. I Kaczyński pokazuje dalszą część tej swojej sprawczości. Czyli słuchajcie, jeżeli wy nie zgodzicie się na to, że będzie rząd techniczny, że my zaczniemy się mścić, <laughs> bo chce się zacząć mścić i straszyć, to głos będzie miała ulica. To ma być ta ulica Bąkiewicza. Ja przypominam Państwu, że Kaczyński tymi, to są działania PR-owe i propagandowe, ale powinny być rozliczane, te słowa powinny być rozliczane. Ja nie jestem zwolennikiem cenzury, ale nie wiecie, no naprawdę, czy słyszeliście kiedykolwiek, mówiliśmy o demonstracjach, mówiliśmy o wyjściu na ulicę, ale nigdy nie mówiliśmy o tym, żeby to była jakaś przemoc. Mówimy o pokojowej demonstracji, z ulic nie zejdzie się i będzie się protestowało. Tak jak protestowała Solidarność, tak jak została w Polsce w ten sposób przejęta władza. Nie w inny sposób, dokładnie w inny sposób. Ktoś, kto chce to robić w związku chociażby z tym, że jest olbrzymie zagrożenie no, ze strony Rosji, no to pomyślcie Państwo, ktoś chce podpalać Polskę i kto chce nagle tutaj, nie wiem, ten przysłowiowy napalm rzucać i rozwalać sądy i prokuratury, to dla kogo działa? Dla kogo działa? To jest ewidentne. Tam po prostu jest olbrzymia radość i tylko pytanie, jak w tym można pomóc. Wiecie, a jaki rząd popełnił błąd? Błąd popełnił taki, że kiedy Bąkiewicz zorganizował sobie tę prowokację na granicach, należało normalnie tych ludzi legitymować i usuwać z granic, a nie Powodować, żeby tysiące strażników granicznych musiało zajmować się tematem, którego nie ma. Bo nie było problemu z tą relokacją uchodźców czy migrantów i przerzucania ich z Niemiec do Polski. To nie były jakieś kwoty, które rzeczywiście były przedstawiane przez Kaczyńskiego. Natomiast reagowano na nie tak, jakby Kaczyński chciał. Sztaby kryzysowe, tysiące ludzi przesuwanych tam na granicę i później widzicie te puste namioty i puste flaszki, awantury i więcej nic się z tym nie dzieje, już tego nie ma. Rozumiecie? To pokazuje tylko tę krótkoterminowość i takie działanie piarowskie. Dlatego mówię o tym powstanku Kadłubka, oczywiście Wincentego Kadłubka, nie Wincentego Kadłubka, tylko kronikarza, którym powinien zostać Jarosław Kaczyński, bo to jest jego najlepsza rola, nie Wincentego, no, który rzeczywiście w tej chwili tak naprawdę stanowi przeszkodę do tego, żeby PiS, czy to, co z PiSu pozostanie, mógł pójść w jednym bloku. To tylko Kaczyński przeszkadza temu wszystkiemu i Kaczyński chce pokazywać, że on jest w stanie nawet podpalić Polskę. I ja rozumiem, że niektórzy uznają to za zbyt alarmistyczne, ale od takich rzeczy zaczynają się niezwykle poważne wydarzenia. Tak jak obrażał Bąkiewicz funkcjonariuszy i zostało to już rozliczane przez prokuraturę, te słowa też powinny być rozliczane. Można mówić różne rzeczy, ale to już była przesada. A że oni to legitymizują, no ktoś w końcu powinien mieć po prostu jaja i ich za to rozliczyć. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.